Koszutka cały czas w natarciu, obrońcy się dwoją i troją, żeby nie dopuścić do utraty bramki. Cały czas 2-0. Czy chłopaków stać na to, aby zmniejszyć rozmiary tego wyniku? Było zrobić swoje. Jak na razie daje to efekt. Żeby coś jeszcze ustrzelić. Wszak są to dwie najlepsze drużyny tegorocznej edycji, które walczyły od rana. Walczyły o to, aby tutaj na Bukowej w wielkim finale zagrać. Skota w natarciu, ale niestety nie udało się i zaczyna Koszutka od bramki. Długie znowu wybicie bramkarza. No i w tym momencie sędzia zakończył wielki finał piątej edycji Zagraj na Bukowej. Zwycięstwo 4-1 katowickiej Koszutki nad myślowicką Skotą. A bardzo proszę kibiców Arki Gdynia, aby powrócili na swoje miejsca. Liczymy wszyscy, że spotkanie będzie